Bismi Lahir Rahmani Rahim. Po arabsku te słowa znaczą w imię Boga miłosiernego i litościwego. Już po raz, kolej, po raz dwunasty Kościół katolicki w Polsce będzie obchodził jutro, dwudziestego szóstego stycznia, Dzień Islamu. Mottem tego dnia islamu jutro jest Chrześcijanie i Muzułmanie świadkami nadziei. Warto przypomnieć, że, że właśnie ta formuła modlitwa, która się nazywa Basmala, formuła modlitewna o Bogu miłosiernym i litościwym, to jest coś, co nas łączy. I zarówno Sobór Watykański drugi, jak i Katechizm Kościoła Katolickiego mówi o tym, że jesteśmy wyznawcami Boga, który jest miłosierny i litościwy. Rahamim to jest hebrajskie pojęcie miłosierdzia Bożego i ono także występuje właśnie, występuje także w Koranie, występuje w islamie. Jest to pojęcie miłosierdzia, które łączy nas, Żydów, chrześcijan i, i muzułmanów, wyznawców jednego Boga. W tym roku mówimy o tym, że, że po, pomimo ogromnych podziałów, mimo także różnych ran, które pojawiły się w, poja-, pojawiły się w historii między chrześcijanami a muzułmanami, możemy być świadkami nadziei. Jutro zapraszamy do naszego kościoła w Łodzi, na Sienkiewicza trzydzieści osiem, do kościoła Podwyższenia Świętego Krzyża, gdzie będziemy prowadzić ten dzień islamu razem z katolicką wspólnotą ekumeniczną Chemin Neuf. Jest to taka wspólnota, która powstała we Francji w dwudziestym wieku i powołaniem tej wspólnoty jest dialog ekumeniczny między chrześcijanami, ale także dialog międzyreligijnymi. I razem z tą wspólnotą, która tutaj w Łodzi także ma swój dom, zresztą na terenie naszej parafii, chcemy właśnie wspólnie powiedzieć o kilku świadkach. Akurat w tym przypadku będziemy mówić o chrześcijanach, trzech, trzech postaciach Kościoła katolickiego, którzy są świadkami tego, że można tą nadzieję złożoną w Bogu miłosiernym przeżywać wspólnie, chrześcijanie i muzułmanie. Pierwszym świadkiem jest błogosławiony Karol de Foucauld. Karol de Foucauld, który jako agnostyk w ramach francuskiego korpusu wojskowego był w, w Afryce i tam na pustyni nawrócił się, bardzo mocno pod wpływem islamu nawrócił się w ogóle do Boga. Potem na nowo odkrył swoją wiarę w Chrystusa, ale chciał ją przeżywać w jedności, w jedności z muzułmanami. Uważał, że jego dom, który buduje, jest domem, który się nazywa braterstwo. On nie chciał głosić Ewangelii wprost muzułmanom. Głoszeniem jego Ewangelii było po prostu Świadectwo braterstwa. Świadectwo braterstwa, w którym wspólnie z muzułmanami dzielił nadzieję i ufność związaną z Bogiem. Karol de Foucauld będzie w maju kanonizowany przez papieża Franciszka. Druga postać to jest Pierre Claverie, dominikanin i biskup Oranu, który urodził się w Algierii blisko muzułmanów, ale w całkowitej, w całkowitej takiej izolacji tych dwóch światów. Nie interesowali go Algierczycy, muzułmanie, mimo że mieszkał ich w kraju. Ale potem pod wpływem swojego nawrócenia we Francji, studiów, wstąpienia do seminarium, a potem do zakonu dominikańskiego odkrył, odkrył, że, że muzułmanie są, są jego braćmi i swoją posługę jako dominikanin, jako biskup pełnił w takim klimacie braterstwa z muzułmanami. Zginął od terrorystów islamskich, którzy nie mieli nic wspólnego z tymi wyznawcami, z którymi dzielił na co dzień wspólne poszukiwanie, poszukiwanie Boga. Zginął razem ze swoim przyjacielem muzułmaninem, który także był ofiarą terroryzmu. I trzecia postać, którą szczególnie jutro ukażemy, to jest Christian de Chergé, opat klasztoru w Tibhirine. Pewnie wielu z Was kojarzy film Ludzie Boga, o, o właśnie braciach trapistach, którzy kiedy pojawił się terroryzm w Algierii, postanowili, że wyjadą z Tibhirine, z Algierii, a mieszkali cały czas i współdzielili swoje życie razem z muzułmanami, wspierając ich, razem ze sobą pracując, razem się także modląc. Christian de Chergé mówił, że na modlitwę nie tylko wzywał go dzwon klasztorny, ale także muezin i wtedy też powstawał do, do modlitwy. Byli zaprzyjaźnieni z muzułmanami i kiedy powiedział im, że nieraz ptaki odlatują, yy, yy, odlatują yy, do jakichś bezpiecznych miejsc, yy, to muzułmanie z wioski w Tibhirine powiedzieli: nie, wy jesteście jak drzewa, wasz klasztor jest jak drzewo. Jeśli te drzewo zostanie wycięte, to my jak ptaki rozproszymy się. To było piękne świadectwo, które muzułmanie dali tym braciom trapistom w Tibhirine, którzy też nie głosili im kazań, ale pokazali braterstwo, pokazali im Jezusa jako brata. Myślę, że jeżeli jesteśmy świadkami Jezusa jako brata, to możemy być także świad-, świad-, świadkami dialogu z każdym człowiekiem i także z naszymi braćmi muzułmanami, którzy tak jak my wierzą w Boga miłosiernego i litościwego. Serdecznie zapraszam jutro o godzinie dziewiętnastej w Kościele Podwyższenia Krzyża w Łodzi przy Sienkiewicza trzydzieści osiem.